Dzień dobry Państwu, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Chciałem przedstawić naszego kandydata Konfederacji, pana Rafała Gierowskiego, kandydata Ruchu Narodowego w nadchodzących wyborach.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Gierowski, jestem prezesem Ruchu Narodowego na województwo łódzkie, a także startuję do, w wyborach do Europarlamentu, a z listy Konfederacji Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy. Jeżeli chodzi o Konfederację, jest to sojusz taktyczny środowisk prawicowych, e, których łączy jeden, jedna myśl. Nie zgadzamy się z tym, jak wygląda dzisiejsza Unia Europejska. Jesteśmy uniosceptyczni i uważamy, że Unia Europejska odbiera nam suwerenność. E, jeżeli chodzi o naszą listę, jest to lista numer jeden. Zachęcam Państwa serdecznie do głosowania na kandydatów Konfederacji w naszym województwie. Wracając do myśli niezależności naszego państwa, jesteśmy przeciwko wprowadzeniu euro w Polsce, a także e, przeciwko powstaniu e, Armii Europejskiej. Jesteśmy za polską złotówką i uważamy, że Polska, kraj czterdziestomilionowy, powinien decydować o swoich, e, o swoich losach, o tym, co się dzieje w naszym kraju, a nie urzędnicy z Brukseli. Jeżeli chodzi o wyjście z Unii Europejskiej, chcemy to zrobić z głową, nie tak jak w przypadku Wielkiej Brytanii, która najpierw podjęła decyzję o wyjściu ze struktur europejskich, a następnie dopiero zastanawia się, jak to zrobić. W ciągu najbliższych dni zostanie opublikowany nasz, nasza wizja, nasz program, w jaki sposób e, mamy zamiar opuścić Unię Europejską. Uważamy, że interesy z naszymi sąsiadami należy owszem robić, ale na zdrowych zasadach. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby nasz sąsiad decydował o tym, co się dzieje w naszym domu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu za udział w konferencji.